Élevons le roi des rois, Jésus. Louons le roi des rois. Toyeba basi. Élevons le.
Pastor Lobo is a Seventh-day Adventist pastor.
Pastor Lobo jest adwentystą dnia siódmego.
He lives in the city of Kinshasa in the Democratic Republic of Congo.
Mieszka w Kinszasie, stolicy Demokratycznej Republiki Konga. W 10-milionowym mieście głoszenie Ewangelii może być trudne, ale pastor Lobo wraz ze swoją rodziną znalazł szczególny sposób przyciągnięcia uwagi innych ludzi.
In a city with more than 10 million people, sharing God's word can be difficult. But Pastor Lobo and his family have found a unique way of getting people's attention. The family goes to the streets and plays homemade trumpets for the community.
Jego rodzina wychodzi na ulicę i gra na trąbkach własnej produkcji.
As the children play their trumpets in the street, their father preaches the word of Jesus.
Gdy dzieci grają na trąbkach, ich ojciec głosi słowa Jezusa.
Alléluia. Alléluia. Loba Nzambe aza malamu. Nzambe aza malamu.
Ten niecodzienny widok przykuwa uwagę przechodniów.
People passing by are captivated by the unique sight and listen to the pastor's words.
Słuchają tego, co mówi pastor. Pastor Lobo wyjmuje syntezator i dalej z rodziną wielbi Boga.
The pastor brings out his piano to continue praising in the street. The songs they play tell of the wonderful things God has done.
Pieśni opowiadają o cudownych dokonaniach Stworzyciela, o tym, że miłość Jezusa obejmuje każdego człowieka, który przyjmuje Go za swojego Zbawiciela.
They share how Jesus' love is given freely to anybody who is willing to accept him as their Savior. The people standing by soon join in the praise.
Wkrótce inni też przyłączają się do śpiewu.
We come today. We praise our Lord Jesus Christ.
Dzięki niezwykłej posłudze ulicznych trębaczy wielu ludzi usłyszało o Jezusie.
Their unique street-side trumpet ministry has allowed many people to hear about Jesus. The children are thrilled to help their father teach God's message.
Dzieci chętnie pomagają swojemu ojcu w tej misji. To niesamowite, gdy widzi się, że coś tak prostego jak własnoręcznie wykonane trąbki i ochotna rodzina mogą być istotnymi narzędziami, którymi posługuje się Bóg.
It's amazing to see how God can use something as simple as a homemade trumpet and a willing family to be important instruments for His purpose. This family worships in their home so that they are spiritually fed and the children may continue to grow serving God.
Tu w Kinszasie dzieci aż palą się do tego, aby służyć swojemu Panu.
Here in Kinshasa, the children are on fire for the Lord.
Jednak w czasie sobotniego nabożeństwa nie mają swojego odrębnego pomieszczenia.
They want to serve Him any way they can.
Albo zmuszone są do pozostawania na dworze, co przy afrykańskich warunkach pogodowych bywa uciążliwe, albo zostają ze swoimi rodzicami i niekoniecznie rozumieją, co jest mówione.
But on Sabbath, they have no place to meet for Sabbath school. They sit in the same area with the adults where they may not understand the message or are forced to worship outside under the sometimes harsh elements of Africa. A portion of your 13th Sabbath offering will go to help build shelters for the children of Kinshasa to worship.
Część Twoich darów 13 soboty posłuży budowie sal do nauki religii w Kinszasie, aby dzieci mogły uczyć się o miłości Jezusa i wyrosnąć na oddanych Bogu ludzi.
Here they will be able to learn about the love of Jesus and grow to be faithful servants of God.
Módl się za te dzieci i innych mieszkańców Afryki Środkowo-Wschodniej, którzy są narzędziami w rękach Boga.
Please pray for these children and others in East Central Africa who are being used as instruments for God. And thank you for your faithful support of mission around the world.
Dziękujemy Ci za wierne wspieranie misji na całym świecie.
We worship Jesus Christ. Beta maboko makasi.
Opracowanie wersji polskiej Ośrodek Radiowo-Telewizyjny Głos Nadziei. Czytał Dariusz Górski.